Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym poradniku do modów. E, omawiamy e, Buildcrafta. To jest nasz drugi odcinek. W pierwszym odcinku e, pokazywałem Wam wszystkie rury e, i taki stworzyłem mały system, który daje nam dużo prądu. Dzięki temu prądowi będziemy mogli stworzyć maszyny, e, które, mm, no jakby to powiedzieć, dadzą nam naprawdę dużo zabawy, ale także pomogą nam w automatyzowaniu naszego całego procesu, a także pomoże nam, tak jak mówiłem w pierwszym odcinku, w wydobywaniu surowców, tworzeniu jakichś mm, budynków i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Może zacznijmy od naszego pierwszego urządzenia, które jest chyba najbardziej popularne. To są quarry. Może wam najpierw pokażę, jak skraftować quarry. Może tu będzie na początku, to może znajdę. Tak, to jest to. Tworzymy poprzez Iron Gear, Redstone, Iron Gear, Gold Gear, Iron Gear, Gold Gear, Diamond Gear i na dole po środku Diamond Pickaxe. Jak widzicie, bardzo drogie urządzenie, ale to jest chyba e, najbardziej popularne urządzenie, jeśli chodzi o mod Buildcraft. Co jeszcze nam będzie potrzebne? E, landmarki. E, Landmarki są do tego, aby jak gdyby wyznaczyć pole, w którym nasza maszyna ma działać. Landmarki tworzymy poprzez lapis lazuli plus, plus redstone torch. Tak więc, jak widzicie, tutaj mamy trzy silniki. Może włączmy wszystkie trzy, ponieważ będziemy potrzebowali naprawdę sporo prądu. Ustawimy nasze quarry w miejscu tutaj tym. Stwierdziłem, że dzisiaj pokażę Wam, jak będzie usuwana góra. Najpierw ustawiamy landmarki. Jeden landmark, drugi landmark. Wystarczą trzy landmarki, żeby wyznaczyć jak gdyby taki prostokąt, kwadrat, zależy od Was, co chcecie ustawić. Klikamy prawym przyciskiem myszy na jednym landmarku. Widzicie, zaznaczyła się taka czerwona linia. I jeszcze kliknijmy na drugi landmark i teraz mamy takie podświetlone yy, czerwonymi liniami taki teren, obszar, w którym nasze quarry będą działały. Yy, teraz quarry trzeba postawić koło naszego landmarka. Jak widzicie, usunęły się nasze landmarki, nasze takie pochodnie niebieskie, które wyznaczają teren. Zbierzmy je sobie, bo na pewno w późniejszym czasie też nam się przydadzą. O, tutaj spadło gdzieś na ziemię. O, jest. Ok. Jak wiecie, każda maszyna potrzebuje prądu. Tak więc musimy go dostarczyć. Najlepiej, żeby nie ciągnąć jakiś, jakiś rur przez całe tutaj, przez cały ten teren. Wystarczy, że położymy tutaj Power Teleport Pipe i, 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 i jeszcze jeden Golden Conductive Pipe. Golden Conductive Pipe tutaj, Power tutaj. I teraz zróbmy, że mamy otrzymywać energię. Frequency jeden. Teraz trzeba tam, gdzie mamy, tam, gdzie mamy nasze silniki, trzeba ustawić, żeby jeden teleport pipe przesyła nam tą energię właśnie na falach numer jeden. I za chwilę zobaczycie, że nasze urządzenie zacznie działać. Najpierw zrobię takie pewne rusztowanie, a kiedy całe rusztowanie obejmie cały ten obszar, nasza maszyna, czyli nasze quarry, będą wydobywać surowce właśnie z tego obszaru. Koło quarry potrzebujemy też skrzynkę, ponieważ gdzieś te surowce muszą się gromadzić. Pamiętajcie zawsze, że jeśli mamy quarry, to one dosyć, ta skrzynka znaczy, będzie dosyć szybko się zapełniała, tak więc warto od tej skrzynki położyć jakiś item teleport pipe, bądź zrobić rury, które będą sortowały nam, sortowały nam nasze, nasze surowce i żeby trafiały te surowce tam, gdzie my chcemy. Tak więc to jest um, ważne do wspomnienia. Um, oczywiście sortowanie będę pokazywał w swojej serii, tak więc tutaj już nie będę wam dokładnie pokazywał, jak się to tworzy. Osoby, które będą zainteresowane, zawsze będą mogły zobaczyć to na mojej serii, która wyjdzie już niedługo. Dobra, jeśli chodzi o maszynę Quarry, która jest najbardziej popularna, jeśli chodzi o mod BuildCraft, to będzie chyba wszystko. Przejdziemy do kolejnej maszyny. Kolejną maszyną, jaką wam dzisiaj pokażę, będzie Filler. Filler jest to maszyna, która mm, będzie nam tworzyła pewne budynki. Będą to budynki dosyć proste, tak więc nie oczekujcie od tej maszyny czegoś, czegoś wielkiego. Tak jak poprzednia maszyna, również potrzebuje ta maszyna prądu. Dobra. I zobaczcie, klikniemy prawym przyciskiem myszy, otwiera nam się takie okno. Tutaj mamy Filling Resources, czyli to są materiały, jakie potrzebuje nasz filler. I tutaj mamy mm, takie okienko do craftowania, jak gdyby, ale tutaj wkładamy mm, różne kombinacje, żeby ten filler stworzył nam odpowiednią strukturę. Do tego potrzebujemy, już Wam mówię, cegiełki. Mm, tylko muszę najpierw je znaleźć. Potrzebujemy dziewięć sztuk bricka i stwórzmy jeszcze, znaczy weźmy ze sobą dziewięć sztuk, dziewięć sztuk szkła. Z tego, w tym fillerze możemy stworzyć coś takiego. To jest pierwsze.
Drugie to jest coś takiego. Oj, pomyłka. Tu musi być szkło oczywiście. To jest druga struktura. Trzecia struktura, czyli to jest taki yy, jak gdyby pusty. Może to Wam akurat pokażę, jak to będzie wyglądało. Tutaj e, za chwilę włożymy jakieś surowce. Weźmy, stwórzmy to z dirta. Ok. Dirt. Ale oczywiście, żeby ten filler mógł działać, musimy wyznaczyć mu teren, e, gdzie, e, gdzie ten filler ma budować naszą, naszą strukturę. Czyli oprócz tego, że wyznaczamy obszar, to jeszcze musimy wyznaczyć, na jakiej wysokości ma pracować ta maszyna. Dobra, wyznaczmy jej taki obszar. Teraz trzeba znowu zaznaczyć. Raz. Jak widzicie, od razu połączyło się. Teraz ten filler nie będzie działał z tego względu, że muszę go zresetować, żeby zaczął, żeby właśnie zajarzył, że tutaj zaznaczyłem mu obszar. Połóżmy teraz, on zauważył, nasz filler, że jest pewien obszar, na którym ma budować. Powiedzmy mu, co ma zbudować. Stworzymy taką bryłę, którą za chwilę zobaczycie. Jak widzicie, za chwilę ta maszyna powinna działać. Aha, oczywiście jeszcze muszę prąd do, dostarczyć, bo bez prądu wiadomo, że maszyna nie będzie, nie będzie działać. Jak widzicie, maszyna bardzo szybko zaczęła, em, bardzo szybko zaczęła pracować e, i tworzy strukturę, e, którą właśnie kazaliśmy jej zbudować. To możemy usunąć, ponieważ to już jest niepotrzebne. Jak zobaczycie, ona zbuduje taki, e, no można powiedzieć, prostopadłościan. I w środku mamy puste miejsce. O, troszkę zabrakło mu surowców, ale to nic, wiecie już, na czym to polega. I teraz możemy tutaj zrobić jakieś sobie wejście. I nasz filler zbudował to, co chcieliśmy. Zawsze jeszcze możemy stworzyć inną strukturę. Ja Wam pokażę, pokażę wszystkie. Możemy stworzyć jeszcze takie schody. Możemy stworzyć taką piramidę. I, i możemy stworzyć... Oj, zabraknie mi jeden brick. To muszę go wyciągnąć z stąd. I um, możemy stworzyć strukturę taką jak tutaj, z tym, że będzie ona pełna. Czyli tutaj nie będzie żadnego wolnego miejsca, tylko będzie taki zwykły, e, cały taki prostokąt, prostopadłościan w sumie. Ok, jeśli chodzi o fillera, to są, to już jest wszystko. Odłączmy to urządzenie, żeby nie pracowało nam, nie zużywało niepotrzebnie energii. E, I będziemy przechodzić do kolejnej maszyny. Kolejną maszyną, jaką Wam pokażę, e, to jest w sumie takie powiązanie trzech maszyn. To będzie Builder, To będzie Architect Table. I to będzie jeszcze Blueprint Library. Ale jeszcze będziemy potrzebowali template. Ok, mam potrzebne wszystkie maszyny i wszystkie rzeczy, które będą potrzebne właśnie do zbudowania tego, co za chwilę Wam pokażę. I teraz tak, najpierw Wam pokażę, jak się kraftuje fillera. Ok, jest nasz filler. Potrzebujemy Gold Gear, Dandelion Yellow, no to są te wszystkie barwniki, Crafting Table, Chest i Land Mark. Powstaje nam filler. Um, Pokażę wam teraz, jak się tworzy buildera. Builder. Builder tworzymy poprzez Diamond Gear, chest, Crafting Table, barwniki i Land Mark. Jeszcze będziemy potrzebowali Architect Table. Do niego potrzebujemy Diamond Gear, Template, Crafting Table, no i tak samo jak przy wcześniejszym. Za chwilę przejdziemy, jak craftować template, ale jeszcze potrzebujemy, to się nazywa Blueprint Library, które tworzymy poprzez bookshelf i niebieskie blueprint. I teraz mamy tutaj dwa rodzaje takich kartek, na których zapisujemy nasze projekty. Czyli to jest niebieskie blueprint i template. Blueprint tworzymy poprzez paper i w środku lapis lazuli. Natomiast czarne template tworzymy poprzez paper i w środku ink sac. Czym się różni template od blueprint? Ma jedną taką cechę, że template, jeśli zapiszemy na nim projekt, to możemy jak gdyby zbudować z każdego surowca, który będziemy mieli pod ręką, czyli jak gdyby skopiować wcześniejszy nasz projekt i zbudować go w miejscu, w którym chcemy, z surowców, jakich sobie wybraliśmy. Natomiast blueprint tak gdyby kopiuje nasze, nasz projekt i będzie wymagał surowców, z których był wykonany wcześniejszy projekt. Za chwilę to pokażę, jak to wygląda. Mamy tutaj pewną strukturę i teraz chcemy ją skopiować, żeby to był nasz jak gdyby taki projekt. To może najpierw zróbmy, zaznaczmy teren, jaki ten projekt mm, ma być, jakiej wielkości i jak chcemy go zapisać, żeby potem można było jak gdyby odwzorować. Ok, mamy już jak gdyby taki teren, teraz pozaznaczajmy, mamy taki prostokąt i teraz prostopadłościan. Ok, spróbujmy jeszcze tutaj z jednej strony. Ok, mamy teraz prostopadłościan. I teraz postawmy przed tym landmarkiem naszego architekta table. I teraz zobaczcie, że tutaj możemy wpisać nazwę, jak się będzie nazywał ten projekt. Powiedzmy, że to jest projekt... E, oj, przepraszam. To jest projekt numer jeden. Projekt numer, numer jeden. I włóżmy tutaj czarny template. Jak widzicie, e, ten template za chwilę się zamieni w kolejny template, e, który będzie miał zapisane pewne informacje, jak stworzyć właśnie ten oto budynek. Mamy jak gdyby template, nazwa projekt numer jeden. I jeszcze mamy blueprint, nazwijmy go tak, nazwijmy go tak samo. Zaczyna się przetwarzać i za chwilę zobaczycie, jaka to jest różnica między tym a tym. Znajdziemy jakiś wolny teren, może tutaj usuńmy sobie tą tutaj strukturę, jest nam niepotrzebna. I jak zauważycie, mamy nasz blueprint, też projekt numer jeden, to jest niepotrzebne, to jest w ogóle co innego. Mamy dwa projekty. Jak zauważyliście, do tego Architekta Table nie potrzebujemy żadnego prądu, żadnych innych tutaj bloków, niczego, po prostu wkładamy nasz, nasze kartki papieru. Mamy wyznaczony teren i on zaczyna jak gdyby przetwarzać pewne dane na, na te kartki, czyli tworzy taki projekt. Tutaj mamy puste miejsce i włożymy tutaj naszego buildera. Położymy go w to miejsce. Do tego urządzenia potrzebujemy już mm, zasilanie, czyli nasz prąd. Weźmy, że potrzebujemy, żeby ten prąd do nas przychodził, plus ustawmy na frequency jeden, Connected Pipes dwa, ponieważ teraz prąd będzie pobierany stąd i z naszego quarry. Mm, ok. Teraz tutaj mamy Building Resources, czyli z czego ma być stworzony e, nasz, e, nasz projekt. Weźmiemy tutaj to i to, włożymy to tutaj i zobaczcie, że kiedy włożę template, zaznaczy nam się teren i zaczyna jak gdyby pracować. Mamy tutaj e, drewno i grass. Zauważcie, że nasz budynek wcześniejszy był stworzony ze stone'a i z grassu. E, teraz e, te bloki są układane z tego, co po prostu znajduje się w naszym, w naszym builderze. Za chwilę, jak zobaczycie, zostanie wszystko ładnie stworzone. Czyli to jest takie e, tworzenie pewnej struktury, czyli kopiowanie pewnej struktury e, z materiałów, które akurat mamy pod ręką. Jak widzicie, struktura jest taka sama, ale zbudowana jest zupełnie z innych materiałów. E, ale mamy jeszcze możliwość postawienia naszego drugiego buildera, e, do którego też podłączymy Connected, e, Conductive Pipe. E, I tu mamy jeszcze teleport, ustawmy na Frequency jeden, True i włożymy naszą, nasz projekt niebieski. I zobaczcie, że teraz potrzebny jest stone, dirt i landmark. I zaczyna się wszystko oczywiście budować. Teraz jesteśmy po prostu na trybie creative i zaczęło jak gdyby samemu pracować, chociaż nie wiem dlaczego, dosyć dziwne to jest. Mm, ale tutaj normalnie będziemy potrzebowali surowce, mm, które musimy włożyć, e, które tutaj widnieją. Jak widzicie, tu mamy needed, czyli surowce, które są potrzebne, a tutaj mamy surowce, które musimy włożyć, żeby ten builder zaczął działać. To jest ważne. Jak widzicie, maszyna zbudowała nam wszystko, co chcieliśmy, czyli to jest identyczne odwzorowanie tego, co widniało właśnie w tamtym, tamtym miejscu. Mm, jeszcze jedna maszyna jest, to może nawet nie jest maszyna, to jest bardziej biblioteka. E, zobaczcie, że mamy tu takie okienko, Blueprint Library, czyli możemy włożyć nasze, nasze projekty, mamy tutaj dwa projekty, e, do, do naszej takiej biblioteczki, która będzie przechowywała nasze, e, nasze projekty, czyli nie musimy jak gdyby gromadzić tych wszystkich blueprintów. W każdej chwili możemy jak gdyby potem sobie odtworzyć ten projekt właśnie z naszej małej biblioteczki. Jak widzicie, i teraz, żeby wam to pokazać, że to działa, wezmę czysty blueprint, który znajduje się właśnie w tym miejscu, włożymy go do Blueprint Library, wybieramy projekt, na przykład ten, i zaczyna się przetwarzać. Jak widzicie, mamy to, dokładnie co chcieliśmy, wkładamy go do buildera i zaczyna budować ten projekt, który, który właśnie mamy na tym projekcie, na tym, na tej kartce naszej zapisany. Wróćmy jeszcze może do naszego Quarry, zobaczmy jak nasze, e, jakie są postępy pracy przy Quarry. Jak widzicie, mamy naprawdę tutaj mnóstwo surowców, a przecież dużo czasu nie minęło. Pamiętajcie, że Quarry zjada bardzo dużo energii i im więcej energii dostarczymy, tym nasze Quarry będzie szybciej jak gdyby wydobywało surowce. Zobaczcie, że ta góra była dosyć wysoka, gdzieś była do tej wysokości, mi się wydaje, no troszkę niżej, gdzieś dotąd. I już zeszliśmy koło pięciu poziomów w dół. Także zobaczcie, że ta maszyna będzie działała tak długo, aż nie zejdzie do bedrocka. Czyli naprawdę możemy wydobyć bardzo dużą ilość surowców i praktycznie nie musimy nic robić. Po prostu siedzimy, ta maszyna będzie działała i po pewnym czasie mamy naprawdę mnóstwo surowców, które będziemy potem mogli wykorzystać do, do różnych rzeczy. Jeśli chodzi o mod BuildCraft, to jest już wszystko. Pokazałem wam wszystkie maszyny, które daje nam mod BuildCraft. Pokazałem wam pewne połączenia, jak wydobywać również ropę, lawę, wodę, Pewne systemy, jak tworzyć. Więcej zobaczycie w mojej serii, która, tak jak mówiłem wcześniej, wyjdzie już niebawem. Tam będę wam pokazywał naprawdę mnóstwo takich połączeń, nie tylko z Buildcrafta, ale też z innych modów. Będę wam pokazywał różne rzeczy, różne triki, które na pewno będziecie chcieli wykorzystać w swoim świecie. Na pewno będą bardzo fajne, bardzo użyteczne na pewno, bo czy fajne to sami ocenicie, ale na pewno są użyteczne, które będą dawały nam naprawdę dużo przydatnych rzeczy, które będziemy potem mogli przetworzyć jeszcze na inne i tak dalej, i tak dalej. Także tu będzie ciąg jakichś może systemów, ciąg pracy, można tak to nazwać ogólnie, którą będziemy musieli wykonać na naszym świecie, aby jak gdyby zautomatyzować całkowicie na naszą produkcję, żeby wszystko, co będzie tworzone, było całkowicie automatyczne i nie musieli, żebyśmy my nie musieli ingerować w to, co maszyny będą robiły. Myślę, że to jest wszystko, co wam chciałem przekazać o tym modzie. Oczywiście, jeśli wyjdą kolejne update'y, na pewno kolejne poradniki do Buildcrafta się pojawią. Jeśli coś ciekawego jeszcze mi się przypomni, co będzie warte uwagi, żeby wam przekazać, żeby was nauczyć i żebyście i wy mogli bawić się tymi rzeczami na swoim świecie, to na pewno też stworzę kolejny poradnik odnośnie Buildcrafta i będę go pokazywał, znaczy będę wam pokazywał krok po kroku, jak wszystko stworzyć. Tak więc jeśli chodzi o ten mod, ja wam go bardzo polecam, bo jest naprawdę bardzo fajny, bardzo użyteczny. W połączeniu z innymi modami daje dużo możliwości, które są naprawdę świetne. Myślę, że to jest wszystko, tak więc trzymajcie się, do zobaczenia, pa pa.